Is not in her. She's a diamond, I'm the
Dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym filmiku. Dzisiaj, moi kochani, przychodzę do Was z filmem Stop serami do twarzy. Po prostu nie ma o czym gadać, nie ma o czym dyskutować, nie ma nad czym płakać. C B S wjeżdża, analizuje składy i oceniamy. Także zapraszam do oglądania. Pierwsze serum, które znajduje się na liście top serum do pielęgnacji skóry, jest to Pyunkang Yul ampułka nawilżająca. Jest to ampułka o bardzo lekkiej, żelowej konsystencji, która bardzo szybko wchłania się w skórę. Nie pozostawia żadnej tłustej, klejącej warstwy. Świetnie skórę nawadnia, nawilża, rozświetla, rozpromienia i jak najbardziej nie działa komedogennie, czyli osoby ze skórą tłustą bądź problematyczną, które potrzebują dawki nawilżenia, jak najbardziej ta ampułka nawilżająca będzie świetna pod krem, ponieważ każde serum trzeba zamknąć kremem, żeby była jasność. Jak najbardziej jest to lekka, bezpieczna formuła nawilżającą, nawadniająca. Produkt warty swojej ceny, tak jak wszystkie produkty Pyunkang Yul, ja po prostu się pod nimi podpisuję. Jest to serum kilkuskładnikowe, opiera się tutaj na wyciągu z astragalusa, który wykazuje silne działanie kojące, nawilżające, regenerujące i wzmacniające. Nie ma o czym gadać, produkt świetny, warty swojej ceny. Teraz czas na serum dla osób, które mają bardzo mocno przesuszoną skórę, których skóra wręcz woła o nawilżenie, o pomoc, o ukojenie, o rewitalizację. Jest to serum Iunik BetaGlukan Serum. To serum prezentuje się tak, jest ono przezroczyste, jest to moje drugie opakowanie. Serum bardzo szybko się wchłania, nie pozostawia żadnej tłustej, lepkiej warstwy. Fenomenalnie nawadnia skórę. Nie ma o czym gadać, nie ma o czym dyskutować. Produkt jak najbardziej bardzo mocno nawilżający, regenerujący, redukujący zaczerwienienie, podrażnienie, zaognienie. Jak najbardziej dla osób ze skórą dojrzałą, wysuszoną, bardzo suchą, naczynkową. To serum będzie rewelacyjne i tutaj nie ma o czym gadać, nie ma o czym dyskutować. Produkt świetny. Teraz czas na olejki, czyli konkretne takie tłuścioszki, które fenomenalnie działają na skórę i nie ma o czym gadać, nie ma o czym dyskutować. Mohani. Jest to olejek ze śliwki. Moi kochani, on tak pachnie marcepanem, że nie ma o czym gadać, nie ma o czym dyskutować, mniejsza, nieważne. Ten olejek silnie skórę nawilża, jest przeznaczony do pielęgnacji zniszczonej skóry, czyli takiej, powiedzmy sobie szczerze, zaniedbanej, która nie stosowała żadnej pielęgnacji albo nie stosowała odpowiedniej pielęgnacji dla skóry bardzo mocno wysuszonej, z pierwszymi zmarszczkami, która potrzebuje rewitalizacji, rozświetlenia i ukojenia.
Wtedy ten olejek może się nadać pod krem bądź na krem. Możemy go stosować w wszelaki sposób. Świetnie skórę nawilża, regeneruje, łagodzi podrażnienia i zaczerwienienia. Nie ma o czym gadać, nie ma o czym dyskutować. Kosmetyk stuprocentowo naturalny. Mamy tutaj tylko i wyłącznie olejek ze śliwki. Także nie ma o czym gadać. Naturalny skład, jednoskładnikowy produkt, warty swojej ceny, warty zainteresowania. Następnym produktem jest to król olejków, jakie po prostu są na rynku. Jest to olejek z opuncji figowej. I to nie musi być koniecznie z Mohani. Nie to, że pokazuję Wam olejek z Mohani, to Wy musicie od razu kupić olejek z Mohani. Absolutnie. Każdy olejek z opuncji figowej, tylko nierafinowany. Absolutnie rafinowanego nie kupujcie. Tylko nierafinowany, najprawdziwszy olejek z opuncji figowej. Olejek z opuncji figowej wykazuje działanie silnie przeciwzmarszczkowe, regenerujące, kojące, przeciwzapalne i, i głęboko nawadniające skórę. Jest fenomenalny, nie ma o czym gadać, nie ma nad czym płakać. E, tylko zwracajcie uwagę, żeby olejek z opuncji figowej był nierafinowany. Jest to najważniejsze. Jeżeli kupicie olejek z opuncji figowej rafinowany, to nawet możecie go już nie używać. On nie ma żadnego znaczenia, z niego zostały wyssane wszystkie witaminy, wszystkie wartości i wtedy dlatego jest tańszy. A nierafinowany olejek ma wszystkie zachowane witaminy, substancje, które działają w pozytywny sposób na naszą skórę. I jest jak najbardziej to sto procent koncentratu z opuncji figowej. Także szczerze Wam polecam olejek z opuncji figowej, miazga nad miazgami. Następne serum do twarzy. Jest to Koi, dwufazowe serum ze śliwką kakadu, znaczy się z olejkiem ze śliwki kakadu. Jest to serum dwufazowe, które trzeba wstrząsnąć przed użyciem i producent tutaj pisze, że jest to serum przeciwzmarszczkowe. Jest to bzdura, nie jest to absolutnie serum typowo przeciwzmarszczkowe. Jest to serum również dla osób młodych, które potrzebują nawilżenia, rewitalizacji, rozświetlenia, wyrównania kolorytu skóry, jak najbardziej, ale działania przeciwzmarszczkowego również nie można mu odmówić, ma zachowane. To serum zawiera witaminę A, C i E, olejek ze śliwki kakadu i wiele innych olejków, które wykazują działanie intensywnie nawilżające, rewitalizujące, gojące, przyspieszające regenerację, jak i również w bardzo szybki i widoczny sposób wyrównuje koloryt skóry. A dlaczego? Ponieważ jest tutaj olejek z marchwi i beta-karoten. Ale absolutnie to nie jest tak, że będziecie pomarańczowi i tak dalej. Absolutnie. Koloryt skóry w naturalny sposób zostanie wyrównany, skóra będzie rozświetlona, gładka, nawilżona. Nie ma o czym gadać. Następne serum do twarzy, które polecę dla każdego rodzaju skóry. Jest to serum po prostu nawilżające Pyunkang Yul. To nie jest ampułka, którą wcześniej pokazywałem, ponieważ ampułka jest żelowa, a to serum Pyunkang Yul nawilżające Moisture Serum jest kremowe, ale o bardzo rzadkiej konsystencji.
Nie pozostawia żadnej tłustej warstwy, bardzo szybko się w skórę wchłania, fenomenalnie nawilża. Cały dzień się utrzymuje nawilżenie, na noc i na dzień, rewelacyjne serum do pielęgnacji dla każdego typu skóry. Nawet dla skóry trądzikowej, problematycznej, mieszanej, jak najbardziej. Dla skór dojrzałych, bardzo suchych, odwodnionych również serum fenomenalne. Teraz dwa ostatnie sera do twarzy olejkowe. Pierwszym produktem jest to produkt, który już mielę naprawdę bardzo długo, kilka miesięcy i dalej go nie mogę zużyć. Jest to Senelle Olejek Winter regenerujący. I słuchajcie, jest to olejek bardzo bogaty, wchłania się w skórę w półtora godziny. On się absolutnie szybko w skórę nie wchłania. Ja rekomenduję stosowanie tego serum tylko i wyłącznie na noc. To serum będzie idealne tylko dla skór dojrzałych. Dla skóry tłustej, mieszanej, trądzikowej będzie za bogate. Dla skór suchych i dojrzałych będzie idealne na noc, pod krem bądź na krem. Nie ma o czym gadać, jest to polska firma, stuprocentowo naturalna, jak najbardziej warto inwestować w polskie kosmetyki. Firma nas nie okrada, tworzy naturalne składy. Warto dla osób dojrzałych, ze skórą bardzo suchą, rewelacja, ale tylko na noc. No i serum, które Wam już pokazywałem wcześniej. Zamiennik Maignat Recovery Concentrate z Kiehl'sa, czyli olejek Pyunkang Yul Oil. Fenomenalny olejek do pielęgnacji skóry tłustej, mieszanej. Dla skór suchych i dojrzałych również będzie idealny. Tylko to serum olejkowe możemy również stosować na dzień i na noc i pod makijaż. Dzięki działaniu tego serum, czyli rewitalizacja, odświeżenie, nawilżenie, nawodnienie, makijaż będzie wyglądać bardzo świetliście i naturalnie. Podkład nie będzie się ważyć, a skóra będzie wyglądać promiennie cały dzień. Mowa o stosowaniu na dzień. A na noc świetne nawilżenie, rewitalizacja, działanie przeciwzmarszczkowe, nie ma o czym gadać. Ja Wam powiem wprost, krótko i otwarcie. Pyunkang Yul ja po prostu kocham i mam prawie wszystko z tej firmy. Naprawdę produkty są fenomenalne. Ja bym płakał, jakby to wycofali. Bez kitu. Następny produkt jest to produkt naszej polskiej firmy Miya Cosmetics. Jest to serum rewitalizujące Miya. Moi kochani, producent tutaj pisze do stosowania na dzień i na noc. Absolutnie, ja będę o tym gadać, będę o tym gadać. Serum nadaje się tylko i wyłącznie na noc. Na dzień jest tak tłuste, tak oblepiające. Ja tego uczucia w dzień nie mogę znieść. Po prostu czuję się jak zaklejony. Ale na noc jak najbardziej. Taka gęstsza konsystencja dla osób ze skórą dojrzałą, bardzo suchą, która nie chce bawić się w zakupy online, to w Hebe ma gotowy zamiennik.
Serum nadaje się tylko do pielęgnacji skóry na noc, na dzień absolutnie, jak wcześniej powiedziałem. Konsystencja jest naprawdę bardzo bogata, bardzo tłusta, a wręcz klejąca. Na dzień absolutnie, ale na noc świetne nawilżenie, rewitalizacja. I tutaj producent pisze, że efekt rozświetlający. Nie, nie ma żadnego prawdziwego rozświetlenia skóry. No chyba że producent ma na myśli to rozświetlenie pod tym względem, że nam się skóra błyszczy po prostu po tym tłustym serum. I może producent dlatego myśli, że to jest efekt blasku, rozświetlenia. Nie. Jest to po prostu błysk tłustości na naszej skórze. Ale jak najbardziej, jeżeli chodzi o kwestię przeciwzmarszczkową, rewitalizującą, nawilżającą, warto, ale tylko na noc. Więc moi kochani, to są hity pielęgnacyjne z kategorii serum, totalne bestsellery, nie ma o czym gadać, nie ma o czym dyskutować, nie ma nad czym płakać. Trzeba po prostu świadomie kupować produkty. Także moi kochani, życzę Wam serdecznie miłego dnia, dziękuję, że jesteście, trzymajcie się bardzo ciepło, do następnego, cześć!
Is not in her. She's a diamond, I'm the rough.